Przed Wszystkimi Świętymi spotykamy się na cmentarzu parafialnym w Łososinie Górnej, a okazja ku temu chyba jest wyjątkowa.
Tak, chcielibyśmy dzisiaj podsumować całoroczny zakres prac konserwatorskich, które były prowadzone na łososińskim cmentarzu. Chcemy pokazać mieszkańcom i parafianom, którzy w ubiegłym roku składali datki do naszych puszek na odnowę naszych zabytkowych nagrobków. W trakcie prac konserwatorskich objętych zostało 5 zabytkowych nagrobków i chcemy te 5 nagrobków przybliżyć, pokazać i opowiedzieć troszeczkę historii zarówno o samej naszej nekropolii, jak i o postaciach, które tutaj spoczywają. W tamtym czasie Karol Myszkowski, który zakupił majątek w Koszarach, był kolatorem tegoż kościoła, czyli był osobą, która miała decydujący wpływ na wybór proboszcza. O tym, w jaki sposób dokonywano wyborów proboszcza, to jest jeszcze cała procedura, ale nie było to tak jak dzisiaj, że to biskup decyduje o tym, kto będzie proboszczem. Tylko decydowali przede wszystkim, wskazywali kolatorzy, czyli właściciele ziemscy na tym terenie. Kolatorami byli ci, którzy mieli majątek z Łososiny Górnej i z Koszar. Karol Myszkowski był właśnie właścicielem Koszar, w związku z czym miał głos decydujący. Zaprosił do siebie mieszkańców i parafian, łącznie z księdzem, i zaproponował, żeby najpierw sprawdzić, w jakim stanie jest nasz kościół, a potem decydować, czy go rozburzyć i budować nowy, czy też pozostawić ten sam. Cóż się okazało? Zatrudnił również takiego eksperta, jakbyśmy dzisiaj mogli powiedzieć, inżyniera, który przyglądnął się temu kościołowi i stwierdził, że za 3000 koron jest w stanie wyremontować ten kościół. W związku z czym podjął Myszkowski decyzję.
A historia jest chyba dość ciekawa.
Niezwykle, dlatego że sam cmentarz pochodzi z połowy XIX wieku, więc ma już ponad 100 lat, więc jest niezwykle interesujący ze względu też na obiekty, które się na nim znajdują. Sam cmentarz ciągle kryje jakieś niespodzianki. Właśnie ostatnio udało się odnaleźć fragment, i tutaj może pokażę, fragment stopy krzyża jednego z naszych Łososińskich nagrobków, które jego część górna znajduje się na kamiennym cokole. Jeżeli się powiedzie i odnajdziemy tą środkową część, to odtworzymy cały krzyż, a jeżeli nie, no to będziemy musieli poddawać go rekonstrukcji. Ale to pokazuje, że łososiński cmentarz cały czas nas czymś zaskakuje. Osoby, które dotychczas były nieznane nam, nagle pojawiają się ciekawe informacje, możemy odzyskać je z ksiąg parafialnych czy z jakichś dokumentów archiwalnych. No i pozwala nam to przybliżyć te niezwykłe postaci. I tak jest w przypadku tych nagrobków, które dzisiaj będziemy je pokazywać naszym parafianom.